Dzień dobry, witajcie. Wycieczkę Tajemnice Rodos zaczynamy od rejsu do Zatoki Antoniego Quinn'a, gdzie jest możliwość posnurkowania sobie i pooglądania fantastycznego świata pod wodą, a ci, co nie wskakują do wody, to i tak czy siak rozkoszują się tą przepiękną zatoką. Po rejsie do Zatoki Antoniego Quinn'a następnym punktem wycieczki jest kompleks Termy Kalithea z przepięknymi rotundami, plażą i jeszcze zobaczycie. Po wizycie w termach zabierzemy Was na spacer po urokliwych uliczkach miejscowości Koskinou. Odwiedzimy również winiarnię pani Anastazji Triandafilu, gdzie będziecie mogli spróbować win białych oraz czerwonych wytrawnych aż po półsłodkie i sumę. E, no i w tej winiarni co innego Jamas. A jak już napijemy się winka, to następny punkt wycieczki jest wizyta w urokliwej Dolinie Motyli. Kolejnym przystankiem na naszej trasie po motylach jest Dolina Siedmiu Źródeł, gdzie przy wypływających źródłach możecie zjeść obiad. Mistrzowie grilla tutaj zdecydowanie się znajdują, a następnie przejść się słynnym stuosiemdziesięciometrowym tunelem brodząc w wodzie, zobaczyć jezioro oraz charakterystyczny wodospad dla tego miejsca. A creme de la creme wycieczki na koniec, czas na plażowanie na prześwietnej, piaszczystej plaży Tsampika.